W każdym rustykalnym domku musi być jakiś kominek. Nieodłączny atrybut ciepłego domu. I jaki byśmy nie mieli świetny kominek z kurtynami powietrznymi, z szybami czyszczącymi, to zawsze jest tak, że szyba się po prostu zapaćka. Jak widać, właśnie mam tutaj kominek, w którym się paliło przez ostatnie 3 albo 4 dni. Nikt go nie czyścił. Szyba jest brudna, co widać. Są do tego różne chemiczne środki, ale chemiczne środki są po pierwsze chemią, po drugie są nieekologiczne, szkodliwe dla zdrowia i drogie. A ja pokażę, jak to robię przy pomocy zwykłego papierowego ręcznika i odrobiny wody w miseczce i popiołu, który zostaje po paleniu w kominku. No więc biorę sobie kawałeczek ręczniczka, lekko maczam w wodzie, nie za mocno. Maczam w popiele, o, i proszę bardzo, szoruję szybę. Szoruję szybę. Widać, że to wszystko schodzi bez najmniejszego problemu. Tam, gdzie jest trochę mocniej przypalone, to trzeba troszkę mocniej poszorować. O, tu jest takie duże przypalenie. To trzeba na chwilkę zostawić. Już ten zużyty papier wyrzucam. Biorę sobie następny kawałeczek papierowego ręcznika. Znów troszkę maczam. O, nie za mocno. Znowu troszkę popiołu. O, tyle. I jeszcze raz poprawiam to szorowanie. Tak. O, przymknę. O. Tutaj to mocno przypalone. Jeżeli jest bardzo mocno przypalone, to można sobie troszeczkę tam zeskrobać, na przykład tępym nożem, takim zwykłym stołowym, albo na chwilę zostawić ten popiół, żeby się to odmoczyło. Biorę kolejny kawałeczek ręczniczka, maczam w wodzie, tym razem już bez popiołu, i wycieram do czysta. O.
Tak. Asystuje tutaj nam rudy kotek Znajdka, który przyszedł do nas kiedyś. Tak, przyszedł kotek Znajdka i tak już został. Jeszcze raz przetrę na mokro, do sucha. Coś, ach, to z drugiej strony coś tam jest ubrudzone. To później. I proszę bardzo, szyba jest czyściutka. Bez chemii, ekologicznie i prawie za darmo.